Witam, PROCAM Garden, Małgorzata Hamulczuk, region Południowy Wschód. Grudzień to miesiąc, w którym większość z nas zastanawia się, jakie drzewko bożonarodzeniowe wybrać, aby poczuć ten przysłowiowy klimat świąt. Czy wybrać żywą choinkę, ale ciętą, która zaraz po świętach pójdzie na zmarnowanie, czy może jednak kupić choinkę sztuczną, plastikową, która jest trwała, ale nie wpisuje się w aktualne ekotrendy. Ja polecałabym wybrać złoty środek. Choinkę żywą, ale w doniczce. Taka choinka najpierw w okresie świąt będzie cieszyła nasze oko, a potem po świętach możemy ją przesadzić do gruntu, żeby dalej cieszyła nasze oko, ale już w ogrodzie. Ja jestem dzisiaj w renomowanym centrum handlowym i postaram się razem z Państwem wybrać dla siebie jakąś ładną choinkę w doniczce. Na co powinnam zwrócić uwagę, dokonując wyboru? Aby mój pomysł cieszenia się najpierw choinką w domu, a potem w gruncie był dobry, muszę wybrać drzewko, które od samego początku hodowane, uprawiane jest w donicy. To nie może być drzewko przesadzane z gruntu, ponieważ najprawdopodobniej po okresie świątecznym nie przyjęłoby nam się ponownie. Na jakie odmiany powinnam zwrócić uwagę? Najbardziej adekwatne i odpowiednie będą świerki, na przykład świerk serbski albo świerk kłujący. Tudzież mogłabym zaszaleć i wybrać jodłę kaukaską. Najważniejsze, jak już dokonam wyboru, aby przed wniesieniem drzewka do domu zahartować. Czyli nie wnosimy drzewka od razu do mieszkania, pozwólmy mu się zahartować w garażu lub w piwnicy, tudzież na klatce schodowej. Jeżeli już przynosimy drzewko do domu, Nie stawiajmy go blisko kaloryfera i nie zapomnijmy o podlewaniu, bo to jest, że tak powiem, drzewko żywe, więc potrzebuje podlewania. Aczkolwiek nie próbujmy je nawozić, ponieważ ono jest w fazie fizjologicznego spania. Nie możemy go pobudzać do życia. Nasze drzewko, jak już będzie nas cieszyło przez święta, po okresie świątecznym potrzebuje ponownego zahartowania. Czyli nie wynosimy je od razu na zewnątrz, tylko ponownie pozwalamy mu postać w garażu, tudzież w jasnej piwnicy. A dopiero na wiosnę, gdy ruszy sezon wegetacyjny, wysadzamy nasze drzewko do gruntu. Korzystając z okazji, chciałam wszystkim widzom kanału PROCAM Garden życzyć wesołych, zdrowych, spokojnych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję i pozdrawiam.
Christmas is coming. Christmas is coming away.